Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Witajcie kochani bardzo serdecznie. Przygotowałem jeszcze jeden zdrapik. Jest to 10 krzyżówek. Zobaczcie. 10 krzyżówek zdrapywałem dzisiaj. Zobaczcie. Ułożyło się już parę wyrazów. Jest na jeden cały bonus. W każdej krzyżówce brakuje jeszcze dwóch liter. I chyba zaczniemy drapać dalej do końca i sprawdzać, co dadzą nam te krzyżówki. No mam nadzieję, że na 10 tych krzyżówek kilka okaże się szczęśliwych. Tak więc zaczynamy krzyżówkę numer 1 kończyć. Was. A tu już nie ma więcej tych liczb. Aha, to dupa. <laughs> A ja myślałem, że są jeszcze dwie litery pod spodem. R i D. No to co? No to tutaj nam się co tu ułożyło? Gad. Gad tylko z tej strony. Tu okra. To sobie dzisiaj strzeliłem samobója. Refren emu. Refren emu. Tu mamy ocet. Ale jajca. Ja myślałem, że tutaj są jeszcze po dwie. Co to jest? MB, R, RMB. Ja myślałem, że są tu jeszcze dwie litery do zdrapania. O, to ciemna masa ze mnie. Sprawdzimy kontrolne, czy dalej drapać, czy nie. DG, no niestety też tutaj nic. <laughs> Jaka ciemna masa. M, MS, czyli tutaj nie ma też nic, kochani. B, BR, BRM. No to wiecie co? To wam powiem szczerze, że w sumie na 10 zdrapek Chyba tylko jedna wygrała. No i tutaj mamy MRG, to też, czyli jest pusta. No to jajca jak berety. MMM. To czyli tutaj coś mamy, jakąś wygraną. Ale gdzie? No to szukamy tych trzech wyrazów. A może jest bonus? No nie. Smok. Tu jest smok. Stok. Nie rozumiem. Nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Pokazuje, że są 3, 3M, czyli jakaś jest wygrana. Było F, nie było. R, A jest. To by było M, Kra w tej, J nie było, B nie było, O było, R też było, Alabama, ok. Alabama, G nie było, N nie było, F było, ale Z nie było. <clears throat> Co tu jeszcze mogłoby być? R. Obrady. No właśnie. Kra, obrady i Alabama. Okej. Wiecie co, bo mi się wydaje, że to po tych 10 zdrapkach to mi już na oczy siadło. Dobra, to mamy pierwszą wygraną. Zdrapkę. Sprawdzamy kontrolne. GBM. Pusto. Tu jest, kochani, Molo, Mid, Dog. <clears throat> Sorry. Molo, Mid, Dog. To już są tutaj trzy wyrazy. Tutaj jest los, ster.
Tytus i Nike, Nike. To by było raz, dwa, trzy, cztery, pięć słów. 5 słów to jest 15 zł. Raz, dwa, trzy, 18 zł i wygrana w bonusie 100 zł. Kochani, zobaczcie, 100 zł. To czyli wygraliśmy tutaj. Tu mamy 5 wyrazów, 5 słów. A już nie kojarzę. Raz, dwa, trzy, cztery. A cztery są tylko słowa. Ok. 4 to jest 10 zł, to jest 110 i raz, dwa, trzy, trzy. To czyli mamy, kochani, tutaj 115 zł. No petarda. A to się teraz zdziwiłem, no. Drapałem to tutaj jak głupi i myślałem, że zostały jeszcze dwie litery, a to nie, no. Ale czad, 115 zł w zdrapkach i zdrapek było 10 i nasz wkład to był 50 zł. Zdrapiemy sobie jeszcze 4, 4 moje 7, 7. Szok. No trochę jestem zszokowany. A jakie są tu kontrolne? W sumie? G, M, B, G, M, B, G, M, B. G, M, B. Tu jeszcze D brakuje. Poczekajcie, może coś tu brakuje jeszcze gdzieś, bo... Colorado, D brakuje. C nie było. A to C nie było. W też nie było. Ale to było jeszcze I. No ale to nam chyba tutaj sytuacji nie zmienia.
J, a nie, J też było. No ale tutaj nic nam nie daje. A nie było też. F było. I O. Ale nie było W. Otwock. Owoc. To liczymy raz, dwa, trzy, cztery słowa. I raz, dwa, trzy. Tutaj plus bonus 100 zł. Ale czemu są kontrolne różne? Nie mam pojęcia. No wszystko na to wskazuje, że zdrapka jest wygrana, mimo że tutaj te literki kontrolne są różne, no ale obojętnie, przecież chyba nas by tutaj nie oszukali, co? Jakie jest na to wasze zdanie? Bonus, szukamy gwiazdy i te moje 7-7 to jako bonus dzisiejszego zdrapania. Dzisiejszego wieczornego zdrapania w sumie. Mamy 36, 29 blisko, 14, 34, 3 blisko, 19 blisko, 27 blisko, 37, 26 i 6, czyli pierwsze moje 7-7 bonusowe, niestety puste. Znajdź gwiazdę i wygraj 25 zł. Mamy słońce, 27, 36, 17 i 20. I szukamy 24, 26 blisko, 16 blisko, <clears throat> 35 blisko, 23, 29, 18, 28 blisko, 1 i 21 blisko. Kolejne, przedostatnie moje 7, 7, słońce w bonusie, nie daje nam wygranej. 14, 26, 4 i 31 i szukamy. 24, 37, 35, 2, 30 nie mamy, 34 nie mamy, 12 nie mamy, 9, 18 i 11 nie mamy. Ostatni dzisiaj bonusik, róża. Ostatnie moje 77, 9, 27, 31 i 34. Tak więc szukamy 13. Mamy 31. Oho. Chociaż jedno. 37, 11 i mamy 9, kochani. Kolejna nagroda, kolejna wygrana. I mamy 27, 32 blisko. Mamy 1, 33 i 16, czyli są tutaj 3, 3 wygrane, 15 zł, 5 zł i 27, czyli mamy tutaj 25 zł. Wow, 25 zł, 25 zł. Już teraz nie mogę tutaj skojarzyć. Poczekajcie, bo to już naprawdę z tymi podsumowaniami to już jest raz, dwa, trzy, trzy, ale tak jest, nie, ale co tylko to jest 5 złotych, 5 złotych, 25, o Jezus, 30, 130, 130, 140, 145 złotych, kochani. Zainwestowaliśmy 70, a wygraliśmy 140 złotych, jeżeli się nie mylę. O, ile emocji. <laughs> Ile emocji. Super. Bardzo się cieszę. Już nie mogę doczekać jutrzejszego zrapingu. 140 zł albo 145 zł.
Zainwestowane było 70, no super. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Taka niespodzianka na zakończenie dnia to jest normalnie jest niesamowita. Dziękuję Wam za komentarze, za subskrypcję, dziękuję Wam za lajki, za łapki w górę, za łapki w dół, za wszystko. Jesteście najlepsi. Pozdrawiam, pa.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.